Najlepiej by było oczywiście, moim głównym celem jest, żeby wygrać mistrzostwo, bo myślę, że o to każdy startuje, tak więc mam nadzieję, że gdzieś koło tego mistrzostwa będę się kręcił.
W tym roku mamy bardzo dobrych chłopaków w zespole, więc mój cel jest, żeby za nimi po prostu dojeżdżać wyścigi bez większej odległości. Mam nadzieję, że jak najbardziej się zbliżę do Przemka i Kuby.
Tak, kalendarz jest bardzo wyrównany według mnie. Jest parę torów na pewno, których lubię, na przykład Interlagos albo Sebring, to jest akurat druga, trzecia runda, więc w miarę początek sezonu. Bathurst też jest świetnym torem, ale z drugiej strony też są takie tory, powiedzmy, w miarę średnie dla mnie, na przykład jak Fuji czy Hockenheim, ale na szczęście w tym sezonie nie ma za bardzo jakichś takich torów, których powiedzmy nienawidzę, albo jestem bardzo, nie idzie mi po prostu na nich.
No, uwielbiam Monzę, jest to mój ulubiony tor. Jeździłem też tam w prawdziwym życiu, wygrałem swój pierwszy tytuł. Też straciłem swój pierwszy tytuł w 2017 roku. Złamałem na tym torze na Ascari rękę. Wydaje mi się, że jednak to Hockenheim i Bathurst, Mount Panorama będą najcięższymi wyzwaniami.
Przeważnie staram się tak przynajmniej 10 godzin na tydzień włożyć, żeby tak akurat po 2 godziny dziennie, tak żeby to jest powiedzmy w miarę realistyczny cel, żeby być tak w miarę dobrze przygotowanym, ale oczywiście też są pewne rzeczy, które wpływają na te przygotowania, których nie mogę, nie są pod moją kontrolą, ale zawsze się staram jak najwięcej.
Ja mam bardzo silnych kolegów z zespołu, gdzie wiem, że troszeczkę od nich odstaję, więc mam się do kogo porównywać, od kogo mogę gonić. I przez te 2 miesiące będę się skupiał wyłącznie na symulatorze i będę jak najwięcej trenował. No i chciałbym takie realne cele. Wydaje, że jestem w stanie osiągnąć jakąś pierwszą piątkę, ale to się jeszcze wszystko okaże.